In his baptism, Kazimierz died with Christ. May he will live with him forever. Niech ta biała szata, którą przykrywamy ciało naszego zmarłego, będzie znakiem naszej wiary w zmartwychwstanie.
Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech Cię płacz sierot do litości wzbudzi. Wygnańcy chleby do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Do kogóż wzdychać mamy nędzne dziadki, tylko do Ciebie, ukochanej Matki, u której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą strapionemu. U której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
As believers, we trust in the beautiful name of Jesus. He is our hope, He is our salvation. That is why we have come to this church, and that is why we are here at his cross. And we are going to celebrate Holy Mass, Holy Sacrifice, for the repose of the soul of Kazimierz. We would like also to thank God for his life and for all blessings that God granted to
Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Of hand, and no torment shall touch them. They seemed in the view of the foolish to be dead, and their passing away was thought an affliction, and their going forth from us utter destruction. But they are in peace. For if before men indeed they should they be punished, yet is their hope full of immortality, chastised a little, they shall be greatly blessed. Because God tried them and found them worthy of himself.
Bracia, my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Jeżeli bowiem przez śmierć, podobną do Jego śmierci, zostaliśmy z Nim złączeni w jedno, to tak samo będziemy z Nim złączeni w jedno przez podobne zmartwychwstanie. To wiedzcie, że dla zniszczenia grzesznego ciała dawny nasz człowiek został razem z Nim ukrzyżowany po to, byśmy już więcej nie byli w niewoli grzechu. Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu. Otóż, jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy. Wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera, śmierć nad Nim nie ma już władzy. Bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz.
Moi drodzy, na ważne wydarzenia w naszym życiu zawsze staramy się być gotowi. I im ważniejsze wydarzenie, tym więcej się staramy, żeby być gotowi. I o tym dzisiejsza Ewangelia mówi. Mówi o tym, żeby być gotowym na spotkanie z Panem Bogiem. Pan Bóg spotyka nas codziennie. Pan Bóg codziennie puka do naszych drzwi. Pan Bóg przychodzi w różnych ludziach, Pan Bóg przychodzi w różnych wydarzeniach. Pana Boga też widać w historii naszego życia. Jak się patrzy na swoją przeszłość, to z pewnością widzicie tam Boży palec. Jak patrzycie na historię swego życia, to widzicie te momenty, kiedy Pan Bóg jakoś szczególnie był obecny, kiedy Pan Bóg nas chronił, dotykał, czy do nas mówił. Więc Pan Bóg przychodzi codziennie, Pan Bóg codziennie puka do naszych drzwi. I o ile w przeszłości jest łatwiej Go zobaczyć w historii, to zobaczyć Go tu i teraz, jak przychodzi dzisiaj, to jest sztuka. I właśnie o tym jest Ewangelia. Czuwajcie i módlcie się. Bądźcie gotowi, bo Pan Bóg codziennie, codziennie do nas dociera, codziennie nas szuka. My wszyscy jesteśmy ukochanymi dziećmi Pana Boga. Wszyscy jesteśmy dla Niego ważni, wszyscy jesteśmy Mu bardzo, bardzo potrzebni. Każdy rodzic wie, co czuje do swojego dziecka. Te same uczucia ma Pan Bóg wobec nas i dlatego codziennie próbuje do nas dotrzeć, codziennie próbuje się z nami spotkać, codziennie, codziennie próbuje jakoś nam się ukazać. Ale żeby to doświadczyć, to właśnie czuwajcie i módlcie się, bądźcie gotowi. Szczególnie na to ostatnie spotkanie. Pan Bóg kiedyś zapuka do naszych drzwi po raz ostatni. Świętej pamięci Kazimierz już tego momentu doświadczył. On spotkał Pana Boga, dlatego dzisiaj modlimy się za niego, prosimy, żeby był gotowy na to, żeby Panu Bogu powiedzieć tak. Pan Bóg wszystkich chce mieć u siebie. Pan Bóg kocha wszystkie swoje dzieci i wszystkich do siebie zaprasza. Natomiast wszystko zależy od nas, to od tego naszego tak wszystko zależy. I dzisiaj modlimy się, prosimy, żeby Kazimierz odpowiedział tak Panu Bogu, żeby chciał być z Nim na wieczność. Each of us is amazing, each of us is unique, each of us is extraordinary. Each of us is the child of the merciful God. And his beloved son, Kazimierz, led an exceptional life. That is why we are here to celebrate his life this morning. God was interested in Kazimierz's life, and he is interested in each of our lives. As Christians, we believe this to be true. God is the best Father. But why it is that at times that we don't feel His love?
This love is not obvious to us sometimes. Sometimes we don't feel His love because of sin. When we experience injustice, when we experience harm, illness, death, sin, then we start to doubt in God's love for us. And we ask, how can God allow these things to happen in our lives? That's our question. And what is the answer from God? The answer is Jesus Christ. He is the answer. Jesus experienced all of our sufferings and still chose to die for us. And only He can give us salvation, which means only He can restore this God's love for us. Only He can convince you and me again that we are the beloved children of God. That means that to God we are all exceptional. In the Gospel, Jesus says, I am the way, I am the truth, I am the life. No one comes to the Father except through me. Just believe in Christ, accept Christ. He will give you His love. He will give you His salvation, because He is our salvation, and He is the salvation of Kazimierz.
Módlmy się za Kościół Święty, aby nieustannie głosił całemu światu nadzieję zmartwychwstania w Chrystusie. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich grzeszników, aby odmienili swoje życie i całą ufność złożyli w miłosierdziu Pańskim. Ciebie prosimy. Módlmy się za chorych i cierpiących, aby swoje cierpienia i doświadczenia życiowe złączyli z krzyżem Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłego Kazimierza, aby po trudach ziemskiego pielgrzymowania mógł uczestniczyć w uczcie zbawionych w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za rodzinę i najbliższych zmarłego, aby w tajemnicy świętych obcowania znaleźli pociechę i nadzieję. Ciebie prosimy. Módlmy się za uczestniczących w tej świętej Eucharystii, abyśmy pamiętali, że po śmierci nasze życie zmienia się, ale się nie kończy. Ciebie prosimy.
O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, Prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Zdrowaś Maryja, z Tobą Pana. Wśród niewiast Tyś błogosławiona, chroń nas od ciężkich losu zmian. Bądź naszym, wspomagać bądź, obroną. Gdy noc zasnuje snem powieki, oddalać regać przygody złe. O Mario, udziel nam opieki. O Matko, ratuj dzieci swe. Ave Maryja. Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie, aniołowie, z rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Niech cię przygarnie Chrystus uwielbiony, On wezwał Ciebie do Królestwa Światła. Niech na spotkanie w drogach Ojca domu u Ciebie wyjdzie litościwa Matka. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a w niej zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Promienny Chryste Boski Zbawicielu, jedyne światło, które nie zna zmierzchu, bądź dla tej duszy wiecznym odpocznieniem. Pozwól oglądać chwały Twej majestat. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a w niej zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego.
Into your hands, Father of mercy, we commend our brother Kazimierz in a certain hope that together with all who have died in Christ, he will rise with him on the last day. Merciful Lord, listen to our prayers, open the gates of paradise to your servant, and help us who remain to comfort one another with assurances of faith until we all meet in Christ and are with you and with our brother forever, through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i z Ducha Świętego na życie wieczne, niech zatem teraz dopełni dzieła, które rozpoczął na Twoim chrzcie świętym. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, niech Bóg Cię przyjmie do swej chwały.
Boże, Stwórco nieba i ziemi, Ty przez chrzest dałeś nowe życie człowiekowi. Ty posłałeś naszego Pana Jezusa Chrystusa, by zwyciężył potęgę śmierci i zmartwychwstał dla zbawienia wierzących. Ty dajesz udział w Jego zmartwychwstaniu wszystkim, którzy do Niego należą. Tobie polecamy naszego brata Kazimierza i prosimy, abyś go przyjął do błogosławionej społeczności świętych przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
W imieniu całej rodziny chcieliśmy wam wszystkim podziękować, że przyjechaliście tak licznie na pożegnać się z Kazimierzem Zającem. Mógłbym o nim dużo, dużo, dużo rzeczy opowiadać, ale on nie był człowiekiem, który dużo mówił. On bardzo mało mówił, ale czynami robił za to, że nie mówił za dużo. Także nie przygotowałem żadnej jakiejś kartki, żeby czytać czy coś, tylko tak na koniec powiem, że był wspaniałym człowiekiem dla rodziny, dla żony, dla córki, dla synów. Dla mnie jako zięcia był wspaniałym człowiekiem. Wnuków to nie widział za nimi świata, także będzie nam go bardzo brakowało. Także jeszcze raz, w imieniu całej rodziny chcieliśmy wam wszystkim podziękować za przybycie i po ceremonii na cmentarzu zapraszamy do Polskiego Centrum na jakiś lunch, także kto może przyjechać, to zapraszamy. And I'll say a few things in English also for people that don't speak Polish. So I just wanted to say thank you for coming, and please join us at Polish Cultural Center for a brunch. Thank you.
May the Lord enfold you in His mercy. May you find eternal life. The Lord is my light and my help. It is He who protects me from harm. The Lord is my strength of the days. Before whom should I tremble with fear? May the choirs of angels come to greet you. May they speed you in paradise.
May the Lord enfold you in His mercy. May you find eternal life. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś Dziś wyjedziemy już razem, łowić serca na morzach dusz ludzkich, tej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś.
Boże, Ty natchnąłeś sprawiedliwego Józefa, aby złożył ciało Chrystusa w nowym grobie. Pokornie prosimy, abyś w swojej dobroci pobłogosławił grób, który przygotowaliśmy dla naszego zmarłego brata Kazimierza. My składamy jego ciało w grobie, Ty przyjmij jego duszę do nieba. Przez Chrystusa, Pana naszego. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego z wiarą, błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Poprośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą módlmy się wspólnie. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Kazimierza. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym, wprowadź naszego brata do nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wysłuchaj nas, Panie. Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili w drodze do nieba, módlmy się, jak nas nauczył Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my
Our brother Kazimierz has gone to his rest in the peace of Christ. May the Lord now welcome him to the table of God's children in heaven. With faith and hope in eternal life, let us assist him with our prayers. Almighty ever-living God, in you we place our trust and hope. As we take leave of our brother, give our hearts peace in the firm hope that one day Kazimierz will live in the mansion you have prepared for him in heaven. We ask this through Christ our Lord. Amen. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Światłość wieczna niech mu świeci, gdzie królują wszyscy święci. Światłość wieczna niech mu świeci, gdzie królują wszyscy święci.